Nauczanie domowe. Środa trzeciego tygodnia Wielkanocy. Psalm sześćdziesiąty szósty, wersety od pierwszego do siódmego. Z radością sławcie Boga, wszystkie ziemie. Opiewajcie chwałę Jego imienia, cześć Mu wspaniałą oddajcie. Powiedzcie Bogu, jak zadziwiające są Twe dzieła. Niechaj Cię wielbi cała ziemia i niechaj śpiewa Tobie, niech Twoje imię opiewa. Przyjdźcie i patrzcie na dzieła Boga. Zadziwiających rzeczy dokonał wśród ludzi. Morze na suchy ląd zamienił, pieszo przeszli przez rzekę. Nim się przedto radujmy, Jego potęga włada na wieki. Radośnie sławcie Boga.
Początek Psalmu sześćdziesiątego szóstego to przykład pięknej modlitwy uwielbienia, a równocześnie wyraźna instrukcja, w jaki sposób modlić się i w jaki sposób modlitwa uwielbienia może być zbudowana nawet w swojej strukturze. Nie ma wątpliwości, że to może być podpowiedź dla każdego z nas. Dodajmy, powinna być. Tu przedmiotem uwielbienia są Boże dzieła i na nie zwrócona jest główna uwaga. Przyjrzyjmy się zatem, jak to robi psalmista. Sławi Boga z radością, to po pierwsze. Po drugie, uroczyście wyśpiewuje chwałę Jego imienia. Po trzecie, oddaje Mu wspaniałą cześć. I w końcu, po czwarte, wyraża głośno zachwyt nad Bożym działaniem. To struktura pierwszej części. Sławić Boga z radością, uroczyście wyśpiewywać chwałę Jego imienia, oddawać Mu wspaniałą cześć i wyrażać głośno zachwyt. Potem następuje druga tura, jakby drugi oddech i część druga tej modlitwy. I znowu mamy wielbienie, śpiew dla Boga, uroczyste opiewanie imienia Bożego oraz adoracja Bożego dzieła, takie zapatrzenie się z podziwem w to, co Bóg zrobił. Trzecia część uwielbienia zawiera wspomnienie dwóch wydarzeń z historii Izraela. Przejście przez Morze Sitowia oraz przejście przez Jordan. Konkluzją modlitwy jest świadomość, którą zyskuje uwielbiający. Boża potęga włada przez wieki i na wieki.
Skutkiem modlitwy uwielbienia jest więc zaufanie do Boga. Ona niszczy pesymizm, niszczy złe patrzenie, a zyskujemy to przekonanie w sercu, że Bóg przez wieki działa, a to oznacza, że działa również dzisiaj, również teraz, że ty możesz razem z Bogiem przeżywać swoje życie i na Boga liczyć. Tak jak liczyli poprzednicy, tak jak Bóg wyprowadzał naród, tak jak Bóg troszczył się o wszystkie pokolenia, tak również o twoje się troszczy. O ten czas. Bóg bowiem działa na wieki. Pomódl się w takich trzech odsłonach, jak to zrobił psalmista. Może posłużysz się też tym psalmem jako swego rodzaju schematem. Każde z tych wezwań, każdy z tych elementów może ci być podpowiedzią, a dzięki temu zyskujesz swego rodzaju schemat, który pozwala tobie rozwijać modlitwę uwielbienia, wzmacniać ją w sobie, uczyć się jej po prostu. Zatem pomódl się w takich trzech częściach, przy czym przywołaj dwa inne dzieła Boże, dwa inne Boże działania, które dodają ci nadziei. Niech w tej szkole uwielbienia błogosławi ci ten, który godzien jest uwielbienia, Ojciec, Syn i Duch Święty.